Problemach technicznych przed kilkoma minutami zakończyła się pierwsza połowa meczu Sportisu Łochowo z Włocławią Włocławek. Nie zobaczyliśmy więcej bramek w tym dzisiejszym spotkaniu, w tej pierwszej odsłonie dzisiejszego meczu po rzucie karnym, który skutecznie wykonał Łukasz Witucki. Włocławia po pierwszych 45 minutach prowadzi 1-0. Piotr, tak jak wspominaliśmy już wcześniej, nie było klarownych sytuacji. Tak naprawdę ta sytuacja, w której padł gol, to była jedyna akcja w tym pierwszej połowie. Taka z okazją na bramkę.
Dla samego widowiska, oglądania samego widowiska, ale rzeczywiście to jest może przykre, że jest tylko jeden strzał na bramkę z tego akurat rzutu karnego, z tego fragmentu gry. Aczkolwiek trzeba się było spodziewać, że to będzie taki trudny mecz. Dla jednej i dla drugiej strony. Oba zespoły tutaj postawiły zasieki. Dla Włocławii się ten mecz ułożył dobrze, bo już od 15 minuty prowadzą 1-0, więc mogą grać tak, jak sobie zaplanowali na początku, czyli próbować zrobić jakąś sytuację z kontry, może jakieś stałe fragmenty gry i dobrze się bronić. A że bronią się dobrze, też świadczy o tym, że nie oddaliśmy strzału na bramkę tak praktycznie. Więc zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie, czy będą jakieś zmiany w naszym zespole, czy trener się zdecyduje na jakieś ofensywniejsze ustawienie.
Czekamy na bramki, czekamy na akcję obu zespołów. Przypomnijmy raz jeszcze, pokazujemy Państwu na YouTubie, na Facebooku mecz 13. kolejki czwartej Ligi Grupy Kujawsko-Pomorskiej Sportis Włocławia. Wspominałeś o ewentualnych zmianach na ławce rezerwowych Sportisu. Mikołaj Reclaw, bramkarz, Wiktor Majchrzak, Mateusz Szymański, Marcin Krzywicki, Giorgio Dimitrow, Maciej Słupecki i Kacper Osiński. Czyli tak naprawdę jeśli chodzi o ten ofensywny potencjał, to mamy Słupeckiego, Dymitrowa i Krzywickiego. To jest ta trójka, która mogłaby wesprzeć ofensywę Sportisu.
Bo nie sądzę, żeby trener się zdecydował na zmianę ustawienia. Myślę, że do końca będziemy grali na jednego napastnika, ale jakieś roszady musi zrobić, bo jednak te 45 minut nic do tej pory nie wniosły, jeżeli chodzi o grę ofensywną. Jesteśmy dobrze zorganizowani w obronie, próbujemy do tego 20 metra, próbujemy coś zorganizować, lepiej funkcjonuje lewa strona naszej drużyny niż prawa, ale nie przenosi się to na efekty, przede wszystkim na strzały. Nie ma klarownych sytuacji, żeby oddać strzał. Zespół Włocławii nie popełnia żadnych błędów. My nawet nie próbujemy wejść w pole karne, żeby chociażby na taki faul, jaki zdecydował się na tą akcję Humeniuk, wszedł, został sfaulowany przez Kipeję.
Mhm. Bardzo dobre ofensywne wejście, tak.
No i jedyny właściwie jak do tej pory ze strony gości.
No ale Kipeja, mówiliśmy, nie musiał tak tego robić. Mógł bardziej przepychać, a on się tutaj rzucił pod nogi Humeniukowi, zwłaszcza że w środku byli zablokowani, możliwość podania, tak, tak.
Tam był jeszcze jeden zawodnik, tak, a on był już jego za plecami, no to co on mógł zrobić innego?
Mhm.
No właściwie nie powinien go w ogóle dotykać, no ale wpadł w niego jak Jak pociąg i nie było innego wyjścia i sędzia musiał pokazać rzut karny.
Mhm, mhm. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Drodzy Państwo, zapraszamy na drugą połowę. Wracamy za kilka minut. Sportis Łochowo, Włocłavia, Włocławek. Za kilka minut druga odsłona tego spotkania.